A Milunia jak to Milunia dorwała się do kopania dziurki. Tak, pracuje teraz dzielnie. Ona czuje tam myszy. Dzisiaj byliśmy właśnie w odwiedzinach u, u znajomych i, i ona tak skakała, węszyła przy tym samochodzie. Na początku to w ogóle czekała przy drzewie. Ło, a co to było? O, jak konik. No chyba już dasz sobie spokój, co? No i co? Wyczuła, wyczuła coś i przy drzewie skakała i to był kotek. Odjeżdżając przy samochodzie węszyła, to samo było. No i co? Wchodząc do samochodu, kotek uciekł spod maski. Ma nosa, ta psina ma. Pani. No dobra, ona by tak mogła tutaj z odpoczynkiem kopać, kopać chyba do rana. No to co? Do jutra. Pa, pa.